Dzień dobry, Sebastian Pontus, Szkoła Podstawowa dla Chłopców Kuźnica w Katowicach. Pokażę Państwu, jak za pomocą aplikacji Microsoft Teams zainstalowanej na telefonie wysłać nauczycielowi karty pracy. Najpierw musimy wykonać zdjęcia wykonanych przez ucznia kart pracy. Wchodzimy w tym celu w aparat. To będzie karta pracy z WOS-u. To będzie karta pracy z języka polskiego. To będzie karta pracy z matematyki. Zapisane karty pracy mamy w galerii w telefonie. Następnie otwieramy aplikację Microsoft Teams, logujemy ucznia. O procesie logowania i instalacji aplikacji Microsoft Teams mówiliśmy w poprzednim filmie instruktażowym. Zajmijmy się zatem wysyłką zadania. Otwieramy panel zadania. Janek jest uczniem klasy ósmej. Dalej. Mamy tutaj wiedzę o społeczeństwie, czyli zadanie, które pobraliśmy już. Janek je wykonał. Teraz pora odesłać wykonane zadanie nauczycielowi. Dodaj pracę. Tutaj przekaż z tego urządzenia. Mamy ostatnie karty pracy. Możemy mieć w formie listy, możemy też w formie kafelek. Oczywiście sposób, w jaki będzie to prezentowane, będzie różny od rodzaju naszego telefonu. Wybieramy zatem kartę pracy, którą mieliśmy przygotowaną na WOS. Nasza praca została zapisana na dysku. Teraz w prawym górnym rogu klikamy Prześlij. Praca została wysłana. Wróćmy wobec tego teraz do naszych zadań. Jak Państwo widzą, to zadanie zostało już ukończone. Teraz praca z języka polskiego. Znów dajmy sobie dodaj pracę, przekaż z tego urządzenia, język polski, niebieska zakładka, zalogowane, prześlij. Pozostała nam jeszcze karta pracy z matematyki. Otwieramy zatem zadanie matematyka, dodajemy pracę, przekaż z tego urządzenia. Wybieramy zadanie z matematyki, zdjęcie naszej karty pracy, prześlij, gotowe. Przesłaliśmy trzy zadania, zostało nam jeszcze zadanie z języka angielskiego, które za chwilkę uczeń wykona, a następnie w podobny sposób wyślę tą kartę pracy do nauczyciela. Pozdrawiam serdecznie.